Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i to jest kolejny odcinek naszych gadżetów kuchennych. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, doskonale wiecie, że gadżet ląduje do śmietnika, nikomu wam nie daję czegoś takiego, nie ma mowy. Zmarnowaliśmy kasę i to zmarnowaliśmy dużo kasy. Słuchajcie, moi mili, moi drodzy, dzisiaj mamy gadżety troszeczkę bardziej w tematyce krojenia. Jeżeli się znajdzie taka sytuacja w waszym życiu, że niestety nie będziecie mieli noża i absolutnie nie będziecie mogli, nie wiem, pokroić po prostu rzeczy, to na szczęście producenci gadżetów kuchennych znaleźli na te wszystkie wasze problemy rozwiązanie. Standardowo byłoby super, jakbyście zostawili lajki, jakieś 10 tysięcy lajków pod tym filmem byłoby fajnie. Czuję się jak youtuber w 2015 roku. Ale niestety cały czas YouTube tak samo działa. Mamy tutaj corn kernelera. On służy do tego, żebyśmy mogli właśnie obrać naszą kukurydzę z nasion. To znaczy nie z nasion, tylko z owoców. I to urządzenie polega na tym, że trzeba to założyć, po czym po prostu ściągnąć w dół. Ale oczywiście chcę pokazać na samym początku również alternatywę z nożem. Czy jest to proste? Nie jest. Z takiego powodu, że... O! Z takiego powodu, że musiałem to podzielić, ale jak już to podzielimy, wystarczy zrobić po prostu o tak i nam również ta kukurydza pięknie tutaj zejdzie i nawet się od razu podzieli na takie małe kukurydzy. Zatem, czy tak naprawdę ten gadżet jest potrzebny? Zobaczmy, jak on działa. O! Wow! Okej, <laughs> okej. Ty, słuchajcie, jakkolwiek to głupio nie zabrzmi, to chyba jest rzeczywiście okej. Zobaczcie, jak leci ta kukurydza. Śmieszny jest to gadżet. Czy jest potrzebny? Nie. Ile kosztował, Janek?
No jakieś 4 dychy.
O 4 dychy za dużo. Jakby kosztowało 10, to spoko. Ale tak niestety jest niepotrzebny. Sprzątniemy ten bałagan i lecimy dalej. Słuchajcie, no niestety okazało się, że pierwszy gadżet był potrzebny tak w skali od 1 do 10 na minus 1. Dlatego przejdźmy do obieraczki do marchewki. On ma za zadanie sprawić, żeby ta marchewka miała takie właśnie takie spiralna się taka zrobiła, żeby zrobiło się z niej takie spaghetti. Używa się tego w bardzo prosty sposób. Trzymamy to bokiem. Nie jest to wcale prosto, ani w jedną, ani w drugą. Chyba że w drugą... O, zobaczcie. O. Problem jest z tym, że to nie chce iść. Jak to tak naciskam, to rzeczywiście trochę to idzie, ale nie ma to absolutnie żadnej podstawy logicznej, bo to jest zrobione w klepsydrę i tego absolutnie nie idzie ani w jedną, ani w drugą stronę, żeby to sensownie szło. Ja słyszę, słyszycie, co nie? Ten dźwięk.
No tak.
Ale to nigdzie nie wychodzi z tego. Czyli co? Kolejny gadżet z kategorii do kosza. 2 na 2 gadżety na razie były bezużyteczne. Przejdźmy do kolejnego gadżetu, który kosztował mniej aniżeli 10 zł. To musi być ten Janek.
Aj, zgadłeś, Mandziu, kosztował, wiesz ile?
Wiedziałem. Z jakieś 5?
Dokładnie, 4,99.
5? I słuchajcie, ten gadżet jest najlepszym gadżetem do czosnku, jaki widziałem na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, czy działa. To standardowo albo to polega na potrząsaniu, że to trzeba po prostu potrząść, albo logiczniej.
Może pomiędzy rękami spróbuj, bo może na to tego.
To nie jest głupi pomysł, co nie? Żeby pomiędzy rękami to zrobić po prostu.
Zrobiłem to na maksa i zobaczcie, rzeczywiście wyszło, tylko że no to jest kwestia tego, że o te w ogóle się nie ruszyły, ten rzeczywiście się obrał, ale cała reszta nie. Miałem duże nadzieje wobec tego gadżetu. Cały czas uważam, że najlepszą metodą na obieranie czosnku jest po prostu wrzucenie go do chyba dwa słoiki i o tak robienie, co nie? To jest chyba najlepsza metoda. Kiedyś możemy sobie zrobić wszystkie sposoby na obranie czosnku. Ten sposób na pewno nie był dobry. Kolejny bezużyteczny gadżet. Teraz mamy gadżet specjalny do melona. Żeby go użyć, musimy rozkroić melona na samym początku na pół. Ten gadżet służy, żeby pozbyć się pestek z melona. Mamy pięknego, dorodnego, mięciutkiego, przyjemnego, żółciutkiego oraz frywolnego melonka, którego w ten sposób otwieramy. Następnie tniemy go tutaj na ćwiarteczkę. No i zastanawiacie się pewnie, kurde, ale bym sobie zjadł melona, gdyby tylko nie miał tylu pestek i gdyby istniał jakikolwiek sposób na świecie, żeby dało się łatwo i szybciutko tych pestek pozbyć, no jakikolwiek sposób, no naprawdę, gdyby dało się to jakkolwiek zrobić, no ale niestety się nie da, słuchajcie, no niestety nie żyjemy w czasach oraz w świecie, gdzie po prostu dałoby się rozwiązać problemy, których ludzie nie mają w jakiś normalny sposób, tylko do wszystkiego mamy gadżet. I tutaj mamy, ujuju, to jest to urocze, to jest takie słodkie. Dobra, bo to również służy do arbuza, chyba, jeżeli się nie mylę. Tak, również można z tego robić kuleczki arbuzowe. Ale generalnie to służy do tego, że właśnie możemy sobie o tak zrobić i tak się tego pozbyć. No dalej. No, o. I to jest za pomocą gadżetu, to jest za pomocą widelca. Jak dla mnie jest absolutnie ten sam rezultat, nie ma żadnej różnicy. Melon jest akurat taki mięciutki, taki przyjemny, taki jest przyjemny owoc, że moim zdaniem nie jest to potrzebne. No ale gadżet taki jest. Zachowamy go na później, bo mamy jeszcze arbuza, tylko muszę się tego pozbyć. Jak zapowiadałem wcześniej, przechodzimy teraz do arbuza. Jak wszyscy wiemy, miniatury z arbuzami na YouTubie są ostatnio bardzo popularne, dlatego również mamy specjalny gadżet z arbuzem. Dobra, mam jakiegoś potężnego, twardego arbuza. Ja zapomniałem w ogóle, jakie arbuzy są twarde, ale jakie są też piękne. Uwaga. O, piękny arbuzik mamy. I mamy specjalny nóż do arbuza. Jest to również gadżet, którego kiedyś używałem. Nie pamiętam, czy na swoim odcinku, czy to było na odcinku mniej więcejowym. Się o tak wycinało nim. Dobra, absolutnie nie pamiętam. Jak się to robiło? Bierzemy tak, w taki sposób, od góry to wychodzi, łapiemy to i wyciągamy. Ty, wydaje mi się, że wtedy to szło nam lepiej. Ja to dobrze robię, robię to według instrukcji.
No nie, bo tą nitką musisz po spodzie przeciągnąć, przecież bo tego nie ten.
Przeciągnąłem.
A do samego końca?
Wydaje mi się, że tak. Patrz, bo robię tak.
I teraz powinien wyciągnąć.
O.
I podważ tylko.
O.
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 Ale zadam trochę kontrowersyjne pytanie. Ja was za to przepraszam. Ja wiem, że nie lubicie kontrowersji na tym kanale. Czy dałoby się to zrobić w taki sposób?
Mandzio, a jak od spodu teraz podetniesz?
O, w taki?
Wycofuję swoją.
To ma fajny chwytak i tak dalej. Ja mam problem tego, że to ma właśnie od tutaj i to trzeba jakoś o tak w to zrobić, żeby to wyciągnąć. W sensie nie jest to zły gadżet, ale czy jest to wygodny gadżet? Nie, moim zdaniem nie za bardzo. Uważam, że można to jakoś sensowniej, fajniej pokroić, ale może się mylę. Można przynajmniej o tak złapać sobie arbuza. Słuchajcie, zapomniałem, że mamy jeszcze najważniejszy gadżet w historii, albowiem łyżeczkę do arbuza. No. W sensie ja bym znalazł jakieś miejsce, na przykład takie. Wiesz, to jest łyżeczka do arbuza po prostu. Ale to jest fajne. To jest fajne, robi kuleczki, półkuleczki arbuzowe. To jest akurat przyjemne. To jest akurat przyjemny gadżet. Ale go już użyliśmy. Nie wiem, kto mądry wrzucił tego do zlewu tam. Chleb.
Ty jedną rzuciłeś.
Ja kromkę chleba tutaj?
Tak.
Ja? Ostatni gadżet, jaki mamy na dzisiaj, słuchajcie, jest to gadżet, który zawsze chciałem mieć, ale którego nigdy sobie nie kupiłem, bo był za drogi i po prostu wolałem używać noża, ale jest to szatkownica. Słuchajcie, to nie jest jakiś chiński badziew. Mamy tutaj porządną szatkownicę, moi drodzy. Mamy tarkę, super. Mamy obieraczkę, spoko. Ty, to zaraz się okaże, że to całkiem jest niezły deal o to. To na pewno jest po to, żebyśmy mogli o tak trzeć. To nie wiem, do czego jest, do pomidor, może do pomarańczy? Tutaj mamy przeróżne końcówki i tutaj mamy takiego klasyka. I to by się montowało w taki sposób, że to zakładam tak. Później to muszę tutaj po bokach założyć. Dobra, następnie mamy coś takiego i to mogę zamiast tego, mogę to sobie podważyć, to wyjąć. Okej, to trzeba było, to jeszcze nie weszło do końca.
Trzeba docisnąć je.
Trzeba to mocno docisnąć. Boję się, że to zepsuję, bo wiadomo, to jest mimo wszystko plastik. Zacznijmy może od ogórka. Ogórek brzmi jak dobry wybór. Pierwszy raz tego używam, zawsze chciałem tego użyć i... Może jakieś osłonki nie ściągnąłem? O, dokładnie. Ty! Jak kroi! Kroi jak szalony. Ja przepraszam bardzo. Ja chciałem krytykować to urządzenie. Po tych wszystkich latach, czyżbym znalazł dobry gadżet kuchenny. Słuchajcie, nie cały pomidor, ale... O! Pokroił!
Co?
A ten pomidor nie jest pierwszej świeżości. W sensie nie jest taki super chrupiący. Uwaga.
<laughs> To chyba nie od tego było.
O nie!
Chyba zrobili.
O nie!
Tak,
Wydaje mi się, że, wiesz co? Wydaje mi się, że to może nie być wystarczająco ostre na pomidora.
o, widzisz?
Teraz jak tu położysz, to zadziała.
Dobra.
O, i teraz coś tam poleci?
Coś tam poszło.
Ale dlatego, że pomidor jest już taki...
No tak, dlatego sprawdźmy ogórka. Uwaga. O nie! O nie! O nie!
Trzymam się.
O nie!
<laughs>
Nie!
Zróbmy marchewkę, let's go, jest twardsza.
To nie.
O nie!
<laughs> Nie.
Ty, a co to jest za część tego plastikowanego, że to okrągłe?
To?
No.
Push. O!
O!
Czekajcie. Słuchajcie, powiem wam tak, to jest super jako szatkownica. W sensie, to jest naprawdę świetne jako szatkownica. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek pozostałe części, są, ale nie są wystarczająco ostre. W sensie, takie urządzenia są super, zwłaszcza jeżeli są trochę droższe aniżeli same plastiki. Czy samo urządzenie jest fajne? Tak. Ja daję łapy w górę za szatkownicę, ale uważam, że taką część chyba Julek można normalnie w restauracjach o tak kupić, co nie dużo taniej aniżeli to, bo to ile kosztowało?
Nawet zwykłej. Koło stówy.
Koło stówy, co nie?
Ty to kupował.
Słuchajcie, moi drodzy, moi mili, mam nadzieję, że wam się podobało, przyjemnie wam się oglądało te gadżety kuchenne. Zapraszam do kolejnych. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!